Witajcie! Dziś sobie sprawdzimy energię na najbliższych siedem dni i do wyboru macie trzy grupy. Od strony lewej ten guzik zielony, grupa numer dwa środkowa złoty i grupa numer trzy niebieski. Przyjrzyjcie się, który najbardziej Was przyciąga i zaczynamy. Witam grupę numer jeden. W tym tygodniu mogą się w Waszym życiu pojawić takie sytuacje, których będziecie się obawiali, że nie wiem, przez jakieś inwestowanie coś stracicie, więc po prostu będzie, nie będziecie chętni, żeby to robić. Obecnie nie cieszycie się z tego, co posiadacie i martwicie o finanse. Narzucacie sobie jakieś ograniczenia z obawy właśnie utraty stabilnej pozycji. Jednak musicie pamiętać o tym, że zasoby wszechświata są nieograniczone. Stojące przed Wami szanse i możliwości również są nieograniczone. Dlatego znajcie swoją wartość i odważnie sięgajcie po wszystko, czego pragniecie. Nawet jeśli ktoś będzie chciał Was wyprowadzić w tym tygodniu z równowagi, to zachowajcie spokój. Już od dłuższego czasu niektórzy z Was o coś walczą. I tu jest przesłanie od kart, żeby się nie poddawać, żeby nie tracić nadziei, bo jeżeli wystarczy Wam właśnie sił i determinacji, to niebawem osiągniecie sukces. Tylko jeszcze trochę musicie wytrwać w tym, co aktualnie robicie. Uwierzcie też, że zostało Wam jeszcze wiele wewnętrznej mocy, którą musicie uwolnić. A przekonacie się wtedy, że wcale nie jest łatwo Was pokonać czy podporządkować. A to z kolei da Wam siłę na wykonanie ostatniego, najważniejszego być może kroku. Także działajcie mądrze, działajcie z wyczuciem i ostrożnie, wykorzystujcie posiadaną już wiedzę, bo największym, słuchajcie, naszym wrogiem jest zawsze strach, tak? A jeżeli czegoś się boimy, to też bardzo szybko się zniechęcamy. Także potrzeba zmienić swoje nastawienie i myślenie, odciąć się od przeszłości i wyznaczyć sobie nowe kierunki. Ponieważ my jako ludzie ciągle się zmieniamy i rozwijamy, więc naprawdę, słuchajcie, nie warto stać w miejscu. Jeżeli nawet ostatnio doświadczyliście czegoś bolesnego, możecie we współpracy z innymi ludźmi przenieść się tam, gdzie czeka Was nadzieja. Może to być nowe miasto, może to być nowe miejsce zamieszkania, czy na przykład opuszczenie dawnego kręgu znajomych.
Także macie tu nieograniczone możliwości intelektualne, więc świat stoi przed Wami otworem. Może być dla Was inspiracją w miarę poznawania go, a musicie tylko iść naprzód i nie oglądać się za siebie. Bądźcie też twórczy, przyjmijcie otwartą postawę wobec świata, a będziecie w stanie wykreować rzeczy, o którym Wam się nawet nie śniło. Niektórzy z Was muszą pozostawić za sobą jakieś sprawy lub osoby, które już Wam nie służą i powodowały u Was więcej cierpień niż radości. I też tu karty mówią, żebyście nie bali się przyszłości. Zaufajcie wszechświatowi, otwórzcie się na zmiany, bo niedługo w Waszym życiu pojawią się nowe szanse. Więc po prostu jedyną rzeczą, którą musicie zrobić, jest odcięcie się od przeszłości. Bo jeżeli się od niej nie odetniecie i będziecie nią żyli, to nie zauważycie, że tuż obok Was znajdują się szanse na rozpoczęcie nowego etapu i zapomnienie o tym, co na przykład Was do tej pory czyniło martwymi. Pozdrawiam. Witam grupę numer dwa. W tym tygodniu możecie dostać jakąś propozycję współpracy w trzyosobowym zespole, do którego wniesiecie dużo wiedzy i doświadczenia, ale i sami też sporo się nauczycie. Jeżeli będziecie konsekwentnie i wytrwale działać, osiągniecie cel poprzez wspólne opracowanie planu. Zauważcie też w swoim życiu możliwości, by pokazać innym swoje talenty. Zastanówcie się, co możecie wnieść do grupy albo społeczności, w której żyjecie. I możliwe, że czeka Was trochę pracy, ale przyniesie ona naprawdę duże, owocne efekty. W relacjach nastąpi pełne i świadome zaangażowanie w budowanie związku. Okazywanie miłości konkretnymi czynami, a nie słowami. W tym tygodniu w życiu niektórych z Was może pojawić się mężczyzna, który jest spełnieniem marzeń wielu kobiet. I oczywiście on spełnia te marzenia, ale kilku kobiet naraz. Więc jeżeli macie ochotę na jakiś niezobowiązujący flirt, to oczywiście to, w to wchodźcie. Ale jeżeli szukacie czegoś stabilnego, to na pewno nie u tego pana. Owszem, może on składać różne obietnice, ale niestety w konsekwencji okaże się, że będą one bez pokrycia. Co doprowadzi Was, jeżeli się zaangażujecie w tą relację, raczej do nieprzespanych nocy niż do szczęścia.
Też jeżeli umawiacie się na randki, to się dobrze bawcie. I z przymrużeniem oka traktujcie wszystko właśnie, wszystkie takie dalekosiężne obietnice i sami również ich nie składajcie, jeżeli nie jesteście w stu procentach pewni tego, co czujecie. Niektórzy z Was się wycofają z życia, żeby spędzić chwilę z samym sobą. W celu właśnie przyjrzenia się czemuś z boku, poszukania szerszej perspektywy, zrobienia kalkulacji, czy właśnie przygotowania planu działania. Jeżeli w tym tygodniu czekają Was jakieś rozmowy kwalifikacyjne, to bardzo korzystnie na nich wypadniecie. Niektórzy z Was mogą też otrzymać jakąś propozycję awansu lub podwyżki, czy nieoczekiwany zastrzyk finansowy. Jeżeli macie do pozałatwiania jakiejś sprawy, które odkładaliście w nieskończoność, to jest to najlepszy czas, żeby to zrobić. I słuchajcie, te sprawy mogą dotyczyć życia prywatnego, jak i też wszelkich spraw urzędowych. I tutaj karty Wam radzą, żebyście się tym zajęli, bo jeżeli tego nie zrobicie, to i tak wszechświat zrobi porządki za Was. Nieraz w bolesny sposób, zsyłając jakieś właśnie takie zdarzenia, które na Was, jak to się mówi, spadną jak grom z jasnego nieba. Ale też nie bójcie się, nie panikujcie, no bo to musi się zdarzyć do, dlatego, żebyście mogli właśnie oczyścić jakąś sta-, jakieś stare energie, które dla Was, które Wam nie sprzyjały, nie były korzystne i wejść właśnie w jakiś nowy etap, pozbywając się wszystkiego, co stare. Pozdrawiam. Witam grupę numer trzy. W tym tygodniu możecie otrzymać jakąś dobrą wiadomość, jakąś ciekawą propozycję, która przyniesie Wam rozwój osobisty i pouczające doświadczenia, możliwość awansu lub poprawy sytuacji finansowej. Jednak dokładnie przemyślcie wszelkie za i przeciw każdej pojawiającym się w obecnym czasie okazji. Jeżeli trzeba, to się skontaktujcie z fachowcem w danej dziedzinie lub przynajmniej przeanalizujcie sytuację, nie wiem, chociażby z przyjacielem. Może pojawić się też kilka możliwości, z których jedna tylko będzie zdecydowanie dla Was najlepsza. Dlatego tutaj musicie to, jak mówiłam wcześniej, przemyśleć by wybrać właściwie. W relacjach partnerskich niektórzy z Was będą rozważać podjęcie wspólnych kroków w przyszłość. Snuć jakoś, jakieś dalekosiężne plany związane z, ze związkiem. Niektórzy z Was dzięki wsparciu najbliższych odniosą sukces, bo być może ktoś z nich podsunie Wam rozwiązanie jakiegoś problemu we właściwym momencie. Ktoś może Was zainspirować, będzie czy mieć na przykład większy wpływ na Waszą edukację, rozwój i doświadczenie. I tu karty właśnie też podpowiadają, żeby rozbudzić w sobie poczucie wdzięczności dla tych wszystkich osób i dzielić się z nimi swoimi sukcesami. Bo tak naprawdę, słuchajcie, sukcesy nas, znaczy, przepraszam, nas, nasze, często właśnie są zbudowane na tym, że ktoś inny nam w tym pomaga. Nie wiem, na przykład macie jakieś ważne projekty w pracy, a w tym czasie partner opiekuje się dziećmi, odciążając was w ten sposób. Jeżeli zastanawiacie się nad wejściem w jakąś relację, to zaufajcie temu, kto w widoczny sposób stara się zbudować stabilny związek i otwarcie wyraża swoje uczucia. W tym tygodniu pojawią się też szanse, które powinniście wykorzystać i nie zastanawiać się zbyt długo, bo jak wiemy, to szanse mają to do siebie, że szybko się pojawiają, ale też i szybko odchodzą. Także pamiętajcie, że największy właśnie potencjał i talent na nic się nie zdadzą, jeżeli nie zostaną wcielone w życie. Bo właśnie jedyną drogą realizacji jest działanie. Panie w tym tygodniu powinny sprawić sobie trochę radości, porozpieszczać same siebie, celebrując właśnie kobiecość na wszystkich możliwych poziomach. Jeżeli zastanawiacie się nad jakąś sprawą, o tym, nad tym, prawda, czy coś się uda, to tutaj odpowiedź brzmi tak, ale czasem potrzeba trochę cierpliwości. I o tym też właśnie mówi ostatnia karta, żeby pozwolić sprawom toczyć się w ich własnym tempie. Czyli nie przyspieszajcie niczego i nie naciskajcie, bo sukces potrzebuje czasu. To, co musicie teraz zrobić, to uzbroić się w cierpliwość i spokojnie poczekać na efekty swoich działań. Karta ta mówi też o tym, że zbierzać, zbierzecie owoce takie, jakie zasadziliście. Jeżeli zatem nie próżnowaliście i poświęcaliście danej sprawie potrzebną energię w przeszłości, to teraz pozwólcie sobie na chwilę przerwy i odpoczynku i spokojnie czekaj, czekajcie na właśnie pierwsze owoce waszej pracy. Ale jeżeli jednak oszukiwaliście samych siebie i robiliście coś tylko połowicznie, to nie dziwcie się, jeżeli rezultaty nie będą zadowalające.
I także pamiętajcie o tym, że zbierzecie to, co wcześniej zasialiście. Pozdrawiam.